W samym centrum sportowo-rekreacyjnego Włocławka, nieopodal parku, powstaje obiekt na miarę XXI wieku. Nowoczesne, przyjemne, relaksujące baseny letnie to wspaniałe miejsce, by wypocząć blisko miejsca zamieszkania. Służyć będą mieszkańcom okolicznych osiedli, ciesząc dzieci, młodzież i dorosłych. Wkrótce planowane jest otwarcie nowoczesnego obiektu. Inwestycja powstaje dzięki zaangażowaniu prezydenta miasta Włocławka, Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz generalnego wykonawcy firmy Timber Project. Zapraszamy wkrótce.